Dzień dobry Państwu. Witam w materiale, który od kilku godzin rozgrzewa polski internet i wywołuje lawinę komentarzy, nie tylko wśród fanów muzyki, ale też wśród osób, które od lat śledzą prywatne życie jednego z najbardziej cenionych wokalistów w Polsce. Mówimy o człowieku, którego głos zna niemal każdy. Kuba Badach. Muzyk, wokalista, kompozytor, producent, juror i trener telewizyjny, którego publiczność kojarzy nie tylko z wielkimi scenami, lecz także z programami talent show oraz długą, konsekwentnie budowaną marką artystyczną. Badach od lat funkcjonuje w świecie, gdzie każdy wywiad potrafi stać się cytatem dnia, a jedno zdanie tematem numer jeden w mediach rozrywkowych. Ale dzisiaj nie będziemy mówić tylko o muzyce. Dzisiaj wchodzimy w obszar, który zawsze budzi największe emocje – życie prywatne i rodzina. Kuba Badach jest od lat mężem Aleksandry Kwaśniewskiej, dziennikarki, osoby medialnej, a zarazem kobiety, która od dzieciństwa dorastała w blasku reflektorów. Ich związek od dawna uznawany jest za jeden z najbardziej poukładanych, ale i jednocześnie najbardziej zamkniętych w polskim showbiznesie. Małżeństwo nie epatuje codziennością, nie karmi portali każdą drobnostką, nie zamienia prywatności w serial na Instagramie. I to właśnie dlatego każda ich wypowiedź, każdy gest, każda wzmianka o przyszłości natychmiast uruchamia falę spekulacji. I tutaj dochodzimy do sedna. W ostatnich dniach w sieci zaczęły krążyć tytuły, które brzmią jednoznacznie. Potwierdzono, oficjalnie, ujawnił, dziecko, tożsamość. Brzmi jak mocne wyznanie, prawda? Tylko że w przypadku tej pary nic nie jest proste. Bo kiedy jedni twierdzą, że to przełom i poście w końcu powiedzieli wszystko, inni przypominają, że Aleksandra Kwaśniewska od lat mierzy się z pytaniami o macierzyństwo i jasno podkreślała, jak ogromną presję potrafi wywołać społeczne oczekiwanie. A więc co tak naprawdę zostało potwierdzone? Czy Kuba Badach rzeczywiście powiedział coś, co można odczytać jako ujawnienie prawdy o dziecku? Czy to media poszły o krok dalej, łącząc fakty, emocje i domysły w jedną historię, którą klikają setki tysięcy osób? Jak Badach budował swoją pozycję, zanim stał się nazwiskiem pierwszej ligi? Jak wygląda jego relacja z żoną poza kamerami i poza czerwonym dywanem? Dlaczego temat dziecka wraca jak bumerang? I co w tej sprawie jest faktem, a co medialnym skrótem, który żyje własnym życiem? Jak jedna informacja potrafi zmienić narrację wokół całego małżeństwa? I dlaczego część fanów mówi dziś, to nie przypadek, że ten temat wypłynął właśnie teraz. Zanim Kuba Badach stał się nazwiskiem, które zna każdy, jego droga była dłuższa niż wielu osobom się wydaje.
To nie jest historia błyskawicznej sensacji, którą wyniósł jeden viral. To jest przykład konsekwentnego budowania jakości, latami, krok po kroku, bez skrótów. Badach od początku kojarzony był jako artysta, który nie idzie na kompromisy. W świecie, gdzie liczy się tempo i szybkie hity sezonu, on rozwijał własny styl, własny standard wykonawczy i bardzo charakterystyczną wrażliwość muzyczną. To właśnie ten rodzaj kariery sprawia, że publiczność nie postrzega go tylko jako celebryty, ale przede wszystkim jako muzyka, który umie. I teraz spójrzmy na moment, gdy jego nazwisko zaczęło pojawiać się coraz częściej, nie tylko w kontekście sceny, ale i telewizji. Wejście do dużych formatów i programów muzycznych dało mu dwie rzeczy naraz: szerszą rozpoznawalność oraz potężny impuls medialny. Z jednej strony nowe grono odbiorców, z drugiej nowe oczekiwania, także te prywatne. Bo gdy artysta zaczyna regularnie bywać w telewizji, ludzie nie pytają już tylko, jaką ma skalę głosu. Pytają, jak żyje, z kim jest, czy ma dzieci, czy planuje rodzinę. I tu pojawia się szczególnie ciekawy wątek – współpraca Kuby Badacha z własną żoną. Bo to, co dla wielu par byłoby ryzykowne, dla nich stało się czymś, co buduje jakość. W mediach pojawiały się informacje, że Aleksandra Kwaśniewska napisała teksty do projektu artysty, a Badach mówił o niej jako o pierwszym, najsurowszym i najbardziej szczerym recenzencie jego pracy. To jest ważne, bo pokazuje zupełnie inną dynamikę. Nie tylko mąż i żona, ale partnerstwo, które działa także zawodowo. Związek, w którym jest przestrzeń na krytykę, na dystans, na konstruktywne uwagi. I właśnie dlatego ten duet jest tak często nazywany dojrzałym i stabilnym. Równolegle jednak ta stabilność działa jak magnes dla plotek. Im mniej para mówi o prywatności, tym mocniej inni próbują dopowiadać resztę. I nagle wystarczy jedna wypowiedź o rodzinie, jedno symboliczne zdanie o przyszłości, jedna piosenka z emocjonalnym przekazem i internet już wie swoje. Przypomnijmy, Badach przyznawał w wywiadach, że potrafią go poruszać teksty, które dotykają tematów ojcostwa i dziecka. Media wyciągały cytaty o liście ojca do noworodka, bo brzmiało to niezwykle mocno i natychmiast budziło skojarzenia, że być może za kulisami dzieje się coś więcej. I teraz zatrzymajmy się na sekundę. Czy to był artystyczny obraz? Czy to była emocja związana z tekstem? A może coś, co publiczność chciała usłyszeć, nawet jeśli nie padło wprost? Ten mechanizm działa w show biznesie zawsze tak samo. Nie trzeba twardej deklaracji. Wystarczy cień, sugestia, niedopowiedzenie i powstaje wielka historia. Jak w tym wszystkim wygląda życie prywatne Kuby Badacha i Aleksandry Kwaśniewskiej i dlaczego właśnie ich relacja jest idealnym paliwem paliwem dla takich nagłówków. Kuba Badach i Aleksandra Kwaśniewska są parą, która od lat wzbudza jednocześnie sympatię i ciekawość. Z jednej strony nie ma tu skandali, dramatów, publicznych rozstań, awantur w blasku fleszy. Z drugiej, to właśnie cisza sprawia, że opinia publiczna słucha ich jeszcze uważniej. Z tego, co wiemy z wypowiedzi medialnych, ich relacja opiera się na bardzo konkretnych fundamentach: wzajemnym szacunku, przestrzeni, a także umiejętności życia w rytmie, który dla wielu par byłby nie do udźwignięcia. Badach koncertuje intensywnie, jest stale obecny w branży, a mimo to podkreśla, że ich małżeństwo funkcjonuje harmonijnie. Ale teraz dochodzimy do momentu najbardziej delikatnego. Bo w Polsce, gdy znana para jest razem wiele lat, prędzej czy później pojawia się jedno, powtarzające się pytanie: a kiedy dziecko? Media wracały do tego tematu wielokrotnie. Aleksandra Kwaśniewska miała mówić o presji społecznej związanej z macierzyństwem i o tym, że takie pytania potrafią być wyjątkowo uciążliwe, zwłaszcza gdy dotyczą tak osobistej sfery życia. I tu właśnie rodzi się klucz do całej dzisiejszej historii, bo kiedy w sieci pojawia się nagłówek „Potwierdzono, Badach ujawnił tożsamość dziecka, którego spodziewa się jego żona”, to od razu uderza w temat, który od lat był w tej relacji najściślej chroniony. Czyli nie nowa płyta, nie nowy program, tylko dziecko. I teraz pojawia się pytanie, które zadaje sobie ogromna część widzów. Czy to naprawdę oficjalne ujawnienie? Czy może kolejny przypadek, gdy media zbudowały narrację na emocjach i luźnych sygnałach? Zwróćmy uwagę na jeszcze jeden element. Badach i Kwaśniewska to osoby, które potrafią mówić o sobie w sposób kontrolowany. W wywiadach, gdy już coś zdradzają, robią to ostrożnie i bez sensacji. Tym bardziej każdy cytat staje się dla portali materiałem do rozbudowania. Wystarczy więc jedno zdanie o rodzinie, jedna wzmianka o przyszłości, jedna symboliczna piosenka, jedna emocjonalna reakcja na tekst i natychmiast uruchamia się machina interpretacji. A równolegle żyje jeszcze jeden wątek, który publiczność uwielbia. Relacje z rodziną Kwaśniewskich. Kuba Badach był pytany o teściów, o kontakt z Jolantą Kwaśniewską i o to, jak odnajduje się w tej rodzinie. Takie tematy zawsze trafiają na nagłówki, bo łączą Showbiznes z politycznym dziedzictwem znanego nazwiska. Dlatego dzisiejszy temat działa na ludzi tak mocno, bo to nie jest zwykła plotka o celebrytach. To jest historia o małżeństwie, które od lat trzyma emocje za zamkniętymi drzwiami i o mediach, które próbują te drzwi uchylić. I właśnie w tym miejscu zaczyna się prawdziwe napięcie naszego materiału. Przejdziemy do najważniejszego. Co znaczy potwierdzono, co mogło zostać powiedziane publicznie, jak portale budują tego typu komunikaty.
I dlaczego część fanów ma wrażenie, że ta sprawa została rozdmuchana dokładnie w idealnym momencie? I teraz przechodzimy do punktu, w którym emocje rosną najmocniej, bo oto mamy tytuł, który brzmi jak wyrok. Potwierdzono. Słowo, które w mediach działa jak pieczęć autentyczności, ale w praktyce to często nie jest pieczęć faktów, to jest pieczęć narracji. W świecie portali i newsów rozrywkowych potwierdzono bywa używane na kilka sposobów. Czasem oznacza twardą informację, czasem oznacza potwierdzenie jakiegoś drobnego elementu, a czasem oznacza tylko to, że temat stał się oficjalny, bo już wszyscy o nim mówią. I właśnie na tym polega mechanizm, który w tym przypadku jest szczególnie widoczny. Jeżeli para przez lata nie pokazuje prywatności, to każdy nagłówek o dziecku staje się natychmiast wiralem, bo odbiorcy czują, że to może być pierwszy raz, gdy coś zostało powiedziane głośno. Tylko że, uwaga, w publicznie dostępnych materiałach medialnych nie ma jednoznacznego potwierdzenia, że Aleksandra Kwaśniewska jest w ciąży. Wręcz przeciwnie, w poprzednich publikacjach temat dzieci pojawia się raczej jako przestrzeń presji i pytań, które wracają do niej regularnie. Dlaczego więc nagłówki wyglądają, jakby wydarzyło się coś przełomowego? Bo to jest dokładnie ten moment, w którym media łączą kilka elementów. Emocjonalny odbiór twórczości Badacha, jego wypowiedzi o żonie jako współtwórczyni i pierwszym krytyku, publiczną sympatię do ich małżeństwa oraz społeczne przywiązanie do tematu dziecka jako symbolu szczęścia. W tym układzie każdy szczegół zaczyna pracować. Badach mówi o tym, że żona otworzyła go na podróże, że jest ważną częścią jego życia, że ich wspólne doświadczenia są inwestycją w relacje. Mówi też o ich wspólnej pracy nad albumem, o szczerości, o tym, że w małżeństwie liczy się przestrzeń i konstruktywna krytyka. To są piękne, dojrzałe zdania. Tylko że w atmosferze plotki one brzmią jak przygotowanie, a nie przygotowanie gruntu. I tutaj właśnie pojawia się napięcie, którego nie da się zignorować. Czy media wyczuwają, że ten temat niesie gigantyczny potencjał? Czy w show biznesie ktoś świadomie podsyca zainteresowanie? Czy to naturalny efekt popularności i tego, że publiczność domyka historię za swoich idoli? Kulminacja jest taka, że tytuł o ujawnieniu tożsamości dziecka staje się dla odbiorcy obietnicą. Klikniesz i dowiesz się czegoś, czego nie wiesz nikt. I teraz kluczowe. W takich historiach liczy się nie tylko fakt, ale emocja. Bo nawet jeśli nie ma oficjalnej informacji o ciąży, to sam fakt, że temat wraca i krąży masowo, oznacza jedno. Ta para znajduje się w centrum uwagi bardziej niż zwykle. I w tym właśnie momencie nasz materiał osiąga najwyższy punkt.
To nie jest tylko historia o jednym nagłówku. To jest historia o tym, jak prywatność w Polsce staje się walutą. O tym, jak publiczność chce szczęścia dla swoich ulubieńców. I o tym, jak jedno zdanie potrafi rozpalić wielką falę interpretacji. A co dalej? Zrobimy coś, co w tym typie historii jest najważniejsze. Uporządkujemy fakty, oddzielimy emocje od rzeczywistości i pokażemy, dlaczego w takich tematach granica między informacją a narracją bywa cieńsza, niż komukolwiek się wydaje. I teraz, gdy emocje już opadły, warto spojrzeć na całą sprawę z dystansu. Tak, jak robi to doświadczona redakcja, która wie, że w świecie celebrytów sensacja bywa szybsza niż prawda. Który dzisiaj analizujemy, jest bez wątpienia jednym z tych, które mają idealne składniki pod viral. Potwierdzono, czyli obietnica faktu, oficjalnie, czyli sugestia, że to koniec domysłów. Dziecko, czyli temat, który zawsze wywołuje największe emocje, i nazwisko Badacha, artysty, którego publiczność darzy autentycznym szacunkiem. Tylko że jeśli trzymamy się standardu informacyjnego, sprawa wygląda znacznie bardziej złożenie. Z dostępnych w mediach materiałów wiemy, że Kuba Badach i Aleksandra Kwaśniewska to para, która od lat funkcjonuje w centrum uwagi, ale równocześnie bardzo konsekwentnie broni prywatności. Wypowiadają się rzadko, ostrożnie, bez krzyku. A jednak, paradoksalnie, to właśnie ich cisza generuje największy szum. Widzimy też, że temat dzieci pojawiał się w przestrzeni medialnej już wcześniej, głównie w kontekście pytań, presji społecznej i tego, jak trudno żyje się, gdy ludzie oczekują od ciebie jednego, konkretnego scenariusza. To sprawia, że każdy nowy nagłówek o dziecku działa jak zapalnik. Ale czy w tym przypadku mamy do czynienia z przełomem? Czy doszło do oficjalnego ujawnienia? Czy potwierdzono znaczy, że usłyszeliśmy jasną deklarację? Na ten moment bardziej wygląda to na sytuację, w której media i odbiorcy połączyli pewne sygnały. Emocje wokół małżeństwa Badacha i Kwaśniewskiej zrobiły resztę, a algorytmy podbiły temat, bo ludzie masowo zaczęli go klikać. Jednak nie da się zaprzeczyć jednemu. Ta historia pokazuje, jak ogromnym zainteresowaniem cieszy się ten duet. I nie dlatego, że wywołują skandale, tylko dlatego, że wydają się normalni w świecie, który normalności prawie już nie pamięta. Kuba Badach podkreślał, jak ważna jest dla niego żona, jak współpracują, jak ona wpływa na jego twórczość i jak w ich relacji liczy się szczerość. To jest przekaz, który działa na ludzi mocniej niż tysiąc krzykliwych plotek, bo mówi o partnerstwie, nie o pokazie. I właśnie dlatego dzisiejsza burza wokół dziecka nie jest tylko plotką.
To jest lustro społeczeństwa. Wszyscy chcą widzieć ciąg dalszy tej historii. Wszyscy chcą wiedzieć, czy coś się zmieniło. I wszyscy chcą usłyszeć słowa, które być może nigdy nie padną publicznie. Bo w świecie celebrytów największą sensacją bywa nie to, co widać, ale to, co pozostaje przemilczane. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu jedno słowo, prawda, a ja sprawdzę, ile osób ogląda nasze materiały do końca.